Gwiezdne Wojny to klasyka kina, o której chyba nie trzeba nikomu przypominać. Pomysł na realizację pierwszej pełnometrażowej części powstał we wczesnych latach siedemdziesiątych. Oryginalny film Gwiezdne Wojny miał swoją premierę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku i od tej pory jako wielki przebój cały czas powiększa rzeszę swoich fanów.
Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. To zdanie znają niemalże wszyscy. Nawet ci, którzy nie są fanami Gwiezdnych Wojen. Ale takich akurat tutaj brakuje. Znajdujemy się w Centrum Sztuki Współczesnej, bo to właśnie tutaj rozgrywa się cała akcja StarForce dwa tysiące trzynaście.
To już piąta edycja imprezy, która odbywa się naprzemiennie co drugi rok w Toruniu i w Bydgoszczy. Tym razem można było zmalować co nieco. To raczej propozycja dla tych obdarzonych chociaż odrobiną talentu, albo mieć niezły odjazd z istotami nie do końca z naszej bajki.
Ciekawi ludzie, ciekawe stroje. To wszystko, co można zobaczyć na StarForce dwa tysiące trzynaście w Toruniu. Za chwilę zmierzymy, kto ma najdłuższy miecz.
Jestem przebrany za Dartha Malaka. Jest to postać z gry, y, która żyła dawno, dawno przed filmami. Akurat ten kompletowałem sam samodzielnie od początku. Y, Są gotowe do kupienia różnego innego rodzaju, ale ten akurat chciałem zrobić sam.
Były konkursy dla najmłodszych i układanie klocków Lego. Do Torunia zawitali również przedstawiciele różnych mediów. Niektórzy w Grodzie Kopernika mogą powtarzać sobie słowa klasyka.
Jestem hardcorem. Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie.
Można było również spotkać osoby, które swój wolny czas pożytkują chociażby na budowę modeli z filmu. Czy pamiętają jeszcze swój pierwszy model?
Pamiętam, tak. Takie rzeczy się nie zapomina. Jeżeli się przez trzy lata buduje model, półtora roku buduje się dolną część, bo on jest modłowy, na dwie części się rozkłada. Także mogę powiedzieć, że góra i dół to są dwie części, ale tak poza tym szacunkowo może być ich od piętnastu do dwudziestu pięciu tysięcy. Same dipola, które są na, na wieży Destroyera, mają po sto trzynaście części. To było trzy podejścia, to trzy razy po tygodniu, żeby stworzyć takie coś. Elementy, to detale to składają się właśnie na taki ogromny niszczyciel, który właśnie jest za nami.
Chwilami można było poczuć się jak na wystawie uzbrojenia polskich sił zbrojnych. No prawie, ale naszych Mi dwa i tak żadna gwiezdna flota nie przebije.
Every day I'm shuffling.
Na pytanie, dlaczego tu przyszedłeś, niemal każdy odpowiedział właśnie tak.
Bardzo lubię klimaty science fiction w ogóle, a Gwiezdne Wojny są jednym z takich, powiedzmy, elementów, które jakoś mnie w kinematografii fascynują. Oprócz wystawy modeli e, bardzo duże wrażenie robią kostiumy przede wszystkim ludzi, którzy się poprzebierali. To są samoróbki, które po prostu e, wymagały mnóstwo pracy, mnóstwo godzin przygotowań. I sam pokaz, sam konkurs kostiumów e, był po prostu prześwietny. Najbardziej chyba Mandalorianie zrobili tutaj wrażenie.
Jak to jest dobre.
Właśnie w tym momencie trwają bardzo emocjonujące pojedynki, które na pewno znacząco wpłyną na losy całej galaktyki. Ja osobiście kompletnie nie znam reguł tej gry, ale sądząc po emocjach, jakie towarzyszą wszystkim, którzy grają w te gry,
Będę, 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 będę grał w grę. Będę grał w grę. Będę grał w grę.
byśmy się zapytali, o co chodzi dokładnie w tych grach, ale wszyscy są tu tak strasznie zajęci, tak strasznie wciągnięci w wir zdarzeń, że nie ma nawet z kim porozmawiać.
Nie jeden się tu głowi, jak to się robi, co, a robi się to tak.
No, ogólnie to po prostu trzeba e, wyeliminować e, przeciwnika.
Już wiemy, jak się gra w grę, zatem możemy zwiedzać dalej. Oczywiście wszystko pod czujnym okiem tutejszego Lorda Vadera. Gdy i twoje dziecko odpycha powietrze.
To wiedz, że coś się dzieje.
Czym są dla mnie Gwiezdne Wojny? E, to jest pierwszy film fabularny, na którym byłem w kinie i darzę serię oczywiście wielkim sentymentem. No i chyba musiałem się tu znaleźć.
Ze swojej galaktyki przybył również odtwórca roli Biggsa Dykladera, aktor Gary Hagen, który dostał szampana i zlał się nieco z tłem. Za oknem mróz, ale jak mówi klasyk, rzeźba musi być i nie ma lipy. Efekty rzeźbienia są podobno po czterech wiatach Double Blasta. A bez wspomagaczy?
Nie wiem, która godzina? O dwunastej zacząłem, więc nie wiem, dwie godziny?
A o której mniej więcej pan zamierza skończyć?
Robię, więc no za pół godziny myślę, że będzie koniec.
Jesteśmy świadkami pojedynku. Właśnie w tym miejscu rozgrywają się sceny, które zapiszą się w historii. Na ustach wszystkich. W tym momencie gości jedno powiedzenie,
This is Sparta!
a pojedynki trwają nadal.
I ci, co chodzą z głową w chmurach, i ci, co stąpają twardo po ziemi. Wszyscy mogli pokręcić sobie lunetą w poszukiwaniu swojej własnej gwiazdy śmierci. Wstyd dopadł tych, którzy nie ogarnęli rzeczywistości, więc w kąciku po cichutku szybko nadrabiali zaległości.
Frekwencję zawsze ciężko ocenić. Nigdy nie robiliśmy jakichś wejściówek. Wiem, że w tej chwili na pewno ponad tysiąc osób już się tutaj przed, przez Centrum Sztuki Współczesnej przewinęło. Prawdopodobnie jeszcze przewinie się więcej. Oceniam, że raczej będzie podobnie jak w zeszłym roku.
Niektórzy czekają cały czas, by przystąpić do pierwszej komunii.
Jaki nasz film, taki statek kosmiczny. Oni już sobie polecieli, a my powoli lądujemy na ziemi.
Proszę Państwa, portal spod kopca wręcz narażał swoje własne życie, żeby zrobić ten materiał. Do zobaczenia za rok.